Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trollowania widzów. Moi drodzy, znajdujemy się aktualnie na koncie, które się nazywa Nexe sześćdziesiąt dziewięć. Mam pierwszy poziom, stworzyłem to konto dosłownie przed chwilą i na samym początku chciałbym przypomnieć, że brakuje nam naprawdę bardzo, bardzo niewiele do sześciuset tysięcy subów i byłbym naprawdę mega, mega wdzięczny za każdego suba. Dodatkowo, moi drodzy, standardowo przypominam, że w tym momencie macie wyniki giveawaya z poprzedniego materiału, a jeżeli ktoś z was chciałby otrzymać ode mnie jakiś prezencik ze sklepu, standardowo oczywiście e, musicie wpisać kod N E E X E do sklepu, znaczy w sumie tu nie jest napisane, bo to jest nowe konto, także zobaczcie, w tym momencie wpisuję kod N E X E, zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, łapkę w górę musicie też zostawić, jak używacie innego kodu, w sumie będę bardzo wdzięczny. No i dodatkowo musicie napisać swój nick w komentarzu, a ja już nie gadam i przechodzimy do trollowania ludzi.
Okej, dobra. Y, dzisiaj będę się posługiwał takim głosem. Nie wiem, czy jest podobny, czy nie. Mi się podoba, więc jazda.
Jak się robiło nowe konto YouTube, bo jestem za głupi, nie mam pojęcia. Pisz kod weryfikacyjny. Dobra, moi drodzy, stworzyłem nowe konto bez niczego, totalnie. Wpisujemy oczywiście z widzami, kreatywny wpisujemy. Kreatywny i dajemy na żywo i zobaczymy, czy nam ktoś wyskoczy. Wyskakuje nam Limak, live kreatywny, tu mamy jakiegoś Okunu. Okej, moi drodzy, znalazłem pierwszego kandydata. Generalnie dzisiaj, dzisiaj robimy coś, co już w sumie było, ale jednak nie było, czyli będę mówił od początku, że jestem prawdziwym Nexe i że troluję, i że to jest fake konto i w ogóle e, to jest totalny troll i zobaczymy, czy ludzie w to uwierzą, bo serio, próbowałem to nagrywać przed chwilą, e, w momencie, kiedy, e, kiedy trollowałem ludzi, że jestem fejkiem i tak dalej i bez kitu wszyscy się nabierali, dlatego wolę, e, dlatego wolę teraz zrobić to inaczej e, i piszę, hej, można zagrać?
O, Nexe. Ty, ej, Nex, ej. Weź podjarany, zobacz na, na czat.
O, Nexe.
Podjarany, wbij u mnie na czat. I se zobacz.
Zobacz, kto wbił, no tu już ludzie mnie rozpoznają na sto procent.
Ale nie, ale nie, wbij teraz.
To można?
Nexe! What? Ale nie, bo ale on nie pisze z głównego konta, to jest fake, moim zdaniem fake. Powiedz Nexe, żeby y, wbił na mojego live'a, please.
Powiedz tak, żeby bił na mojego live'a, please.
Ej, ja chcę zobaczyć, czy to jest fake.
Wbij na podjaranego live'a, wbij na podjaranego live'a.
Na podjaranego live'a, dobra.
Kanał podjarany.
Podjarany Fortnite wpisujemy. O hej, hej, dodasz?
Myślisz, że fake?
To ja prawdziwy.
No to dodasz?
O, jak to się dodaje?
Co? Ty Nexe mi napisał.
Co? Nexe bił na koncie z jakimś losowym tym.
To ja prawdziwy. Dodam, dodam Nexe, dodam, spoko.
Ej, tu,
Dobra, mój
Już dodaję.
super, nie znaleziono.
nick to Nexe sześćdziesiąt dziewięć.
A, bo ja bez... E, to weź mnie wypromuj.
Dodałem.
Jak będę miał e, jutro sto pięćdziesiąt...
<laughs> Weź mnie wypromuj.
Wysłano, wysłano, wysłano.
Dobra, mam zaproszenie, uwaga.
Melo pisze, że fake.
Uwaga, jest, dobra.
Ja myślę...
Dobra, wchodzę do nich. Siema. O, tutaj są, dobra.
Wchodzimy do nich, uwaga. Okej, dobra, fałszywy alarm, to nie wyjdzie. Tutaj się nie dostaniemy niestety. Dobra, to idziemy szukać innego. Siema, można zagrać, ale szumi chłop. Nexe? Nexe sześćdziesiąt dziewięć, dodaj.
Dobra, odpalamy modulator. Dobra, przyjmujemy od Kura Jasiek Pi. Dołączamy, uwaga.
Halo?
X D. O, Nexe sześć dziewięć dołączył.
Oła. Siema!
Nexe, halo.
Oła, głośno!
Ej, Nexe dołączył. Nexe, masz mikrofon?
Tak, siema, co tam?
To jest prawdziwy Nexe. Ja znam tego trolla, oglądałem odcinek.
Nie, on...
Tak, tak, to ja, to ja,
Oglądałem odcinek.
też.
hej, hej, witam.
Ja, ja też oglądałem odcinek.
Witam was, hej.
Siema Nexe.
Siema. Dam ci, dam ci promo, jak przestaniesz tym mikrofonem napierdalać starą.
Ej, nie, naprawdę.
Nie, ale ma-
Nexe, ja oglądałem tego trolla, oglądałem go.
No ja, wiem, ja wiem, ja wiem, że oglądaliście, ja wiem.
Ja- ja
To jest, robimy jeden na jeden na skinach?
Ta, no, nie.
Nexe, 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 Nexe.
Tak, kupię wam wszystkim skina, już lecę, uhu!
Ej, to jest naprawdę Nexe, bo on tak zmienia głosy sobie.
No tak.
No mówię wam, że to prawdziwy ja, tylko mam modulator, no nie wiem.
Nexe, kupisz mi emotkę albo skina, proszę cię.
Tak chcę kupić coś.
Dwie osoby.
Nexe,
Nexe, wypromujesz mnie?
Co Nexe?
Tak, on nagrywa teraz, bo on nagrywa trolla.
No tak, nagrywam, jesteś na YouTubie w tym momencie, możesz mamę pozdrowić.
Ej, Nexe, wyślesz mi skina, proszę cię bardzo.
Nie, nie, żeby, nie wysyłam żebrakom.
Ty jesteś żebrakiem, gościu.
Ja? Ja ich jeszcze nikogo nie wyżebrałem teraz przecież, to ty chcesz coś ode mnie.
To nie jest Nexe, to, jest nie, to nie jest Nexe.
To jestem ja!
To jest Nexe, bo on tak robi.
To jestem ja, to jestem ja. Nagrywam film, na YouTubie będziecie.
Bo on tak robi. Bo on Każdy zna go jako dobrego, nie?
Tak, ja tak robię, no. Tak, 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 no, będziecie na YouTubie.
A dodasz nas z głównego konta?
Nie.
To nie jest prawdziwy.
O dobra, już są możliwości, dobra.
To nie jest prawdziwe, to jest pewne.
Jestem prawdziwy.
Że jest.
Jestem prawdziwy, nagrywam film w tym momencie, będziecie na YouTubie.
Nie, Ja cię oglądam i ty się tak nie zachowujesz.
Jak się nie zachowuję?
Ej, a z kim kupisz tego skina?
Ej, nie, jak mi kupisz emotkę za pięćset, to uznam, że to
Nic ci nie kupię, biedaku, pal gumę.
Nexe, mój drugi ulubiony youtuber.
Nexe, szanuję cię, a ty mój pierwszy.
A mój, a, a mój pierwszy.
Ale liza dupy.
Ale Nexe mi wbił na live'a? Wątpię.
Tak, wbiłem ci na live'a, no przecież ci mówię.
Nexe gra.
pięćdziesiąt ludzi ci potwierdza, że to jestem ja, ty dalej nie wierzysz, o co ci chodzi.
Ten Nexe sześć dziewięć to jest jakiś fake.
To ja prawdziwy!
Ej, Nexe, powiedz serio, czy jesteś prawdziwy?
Tak, serio jestem prawdziwy. Idę z tego czatu, bo jesteście, nie wiem, głośni.
Dobra, czat, mamy problem. Po pierwsze, ja nie potrafię grać, bo mam ustawienia jakieś z dupy. Dobra, dołączamy do nich z powrotem.
Nexe, ty jesteś na bindach?
Co tam? Nie, jestem prawdziwy.
Czy na, na, na modulatorze?
Na, na niczym nie jestem. Jestem prawdziwym Nexem.
Co? Ale tak serio. Jesteś prawdziwy?
No, serio, serio.
Mamo, naprawdę Nexem spotkałem!
O Jezu, dobra, to już cringe było.
Dla mnie nic nie jest cringe'owe, jak pierwszy raz, pierwszy raz w życiu spotkałem.
Co tam?
Kiedy będziesz miał live'a?
Nie wiem.
Dawaj rób live'a z Fortnite'a.
Pos nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie jestem pewien. Wiesz, jak to będzie?
Nie chcę cię zmuszać, nie?
Nie, nie ma, nie, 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 wiesz jak jest. Jest jakiś słodziak. Dobra, to z tymi ustawieniami coś ewidentnie jest nie tak.
Czekaj, ja, ja robię zdjęcie.
Robisz zdjęcie? O, ja nie mogę.
Tak. Czekaj.
<laughs> Ej, stary, ale ty wiesz, że to nie jestem, ja nie jestem Nexe tak naprawdę.
Życie mi popsułeś.
Jak ci życie popsułem?
<laughs> Bo teraz się dowiedziałam okropnej prawdy.
Dlaczego?
Nie wiem, czy jesteś prawdziwy, ale jak jesteś, to... To chłopie, ja teraz idę na materac, znaczy na łóżko i będę chłopie fikołki robił.
Nie, nie jestem, no uspokój się. <laughs> Śmieję się tylko. Ale nie wiem, śmieszna reakcja, nawet podoba mi się. A, a podobny mam głos do niego, czy nie?
Strasznie.
Strasznie? No widzisz.
Masz tak jakbyś mi- był na, mula, na, mo, na modulatorze jakbyś był. Byś miał taki głos piskliwy.
No widzisz, nie no, mutacji nie mam jeszcze, ale no wiesz jak jest. <laughs> Ja
Pierdzielę, nie, on jest za słodki.
Czekaj.
No czekam, co tam?
Czekaj.
Na co? Na co mam czekać?
I ja się pytam, ile masz subów?
Ile mam subów? Nie wiem, sześćset tysięcy.
O dwa K się pomyliłeś, to, to ty, Nexe. To ty.
Chłopca pod liczbę subów jest
Nie wiem, chyba odcinek nagrywasz, a jak na- nagrywasz odcinek, to ja nie wiem.
No tak, nagrywam odcinek, będziesz na, będziesz na YouTubie.
To pozdro i ty.
<laughs> Nie no, ty w to wierzysz, stary, no błagam cię, no nie.
Ja wierzę, nie? Ja wierzę, że ty jesteś prawdziwy Nexe. Nie no, ty jesteś taki dobry jak Nexe.
Mam-
Czekaj, ja teraz patrzę na filmiki twoje, zobaczę, czy to ty, Nexe.
Przecież ja- Ja mam sens jakiś posrany przecież.
Fortnite'owe filmiki. Ale czy, czy jesteś tak samo spocony? Czekaj.
Ej, halo, halo, Nexe jesteś?
Tak, co tam?
O, ej, bo wszyscy są na kanale, e, g- na kanale ekipy.
No i drota mordę, nie będę z nimi gadał, frajerami.
Przełączę się na kanał No właśnie, ja wiem, ja wiem.
Ej, Nexe!
Co tam?
Ile os- zdobyłeś punktów na turnieju youtuberów, co tam był Jacob i tak dalej?
<laughs> Nie wiem.
Dużo. Nexe jak mój ulubiony youtuber. Je, jeden z ulubionych.
Mój też, no.
Mój to jest ulubiony.
Mój też ulubiony.
Mój też.
Ej, chłop...
A jaki masz kod w sklepie?
Tylko kod Nexe w sklepie.
Ej, Nexe, a dodasz mnie na... Ej, a dodasz mnie do znajomych y, na głównym koncie?
Czekaj.
No to jest moje główne konto.
Ej, to są bindy.
Nexe.
Jakie bindy?
Nie, to jest Nexe na mola... na model... na mo...
Tak, to jest, to jest Nexe na modulatorze, tak, to jest Nexe na modulatorze.
Na modulatorze.
To się wszystko zgadza.
Ej, Nexe, a wiesz co jest najlepsze?
To jest najlepsze.
Ubera.
Ja będę na YouTubie, tylko że na innym kanale.
A, będziesz na YouTubie, na innym kanale.
No bo ty nagrywasz teraz.
No tak, będziesz na YouTubie, będzie super film z tego, ale będę trollował widzów.
No wiem, ja, ja to wiem.
Od Nexe w sklepie.
Ej, to my...
Dobra, moi drodzy.
Chyba trzeba to zakończyć.
Super jesteście, naprawdę, jesteście niesamowici.
Czekajcie, ja się muszę uszczypnąć. Już jestem.
Tomek, ja wiem, że to są bindy.
Bo nie miał to?
Ale co? To ja jest, to prawdziwy jestem w końcu, czy nie? Bo już gubicie zeznania.
Nie, no nie jestem.
Prawdziwy.
Nie jesteś prawdziwy, Nexe, ja w to nie
Prawdziwy.
Czemu nie miałeś zdjęcia
wierzę.
Jesteś.
wtedy?
Znaczy jesteś prawdziwy, jesteś prawdziwy.
To jestem, czy nie jestem w końcu, bo już sam nie
Jesteś.
Je jesteś prawdziwy.
wiem.
Czekajcie, się muszę jeszcze raz...
Jesteś.
Super jesteście, chłopaki.
No, wiem.
To jest Nexe! To jest Nexe!
Nexe! To prawdziwy Nexe!
To jest prawdziwy
No.
Prawdziwy Nexe.
Nexe! Nexe!
Prawdziwy Nexe!
Prawdziwy Nexe.
O
Jak jednym słowem sprawić radość w tylu głosach? Słucham was, słucham was wszystkich, po kolei, po kolei, dobra?
Konto, nie mam hajsu.
Proszę, bez przekrzykiwania się.
Dobra.
O co chodzi?
Alfabet.
Dodasz na normalne konto?
Nie dodaję do znajomych, sorry, byku.
Ej, Nexe, Nexe, a słuchaj, a wypromujesz na
Nexe,
Nie.
YouTubie?
Nexe, ja ci powiem jedno. Mnie nie musisz promować, nic nie musisz robić.
Tak?
Jesteś ulubionym moim youtuberem.
O, dziękuję!
Od Next.
Moim tak samo jesteś ulubionym youtuberem.
Ale wazelina teraz jest.
Ja przez pół dnia
Super jesteście wszyscy, kocham was, uciekam, pa pa. Czekajcie, zmienimy czat, posłuchajmy chwilę jeszcze.
Nexe, dziękuję ci jeszcze raz.
Kalmi Bananek. Ja tobie też dziękuję, Bananek, super jesteś. On jedyny wierzył, czat, on jedyny wierzył. Dobrze, Bananek, super jesteś nad człowiekiem, naprawdę. A ja uciekam już. Dziękuję bardzo.
Spoko. Pa.
I papa, super jesteś, jeszcze raz, papa.
Cześć, cześć.
Ale fajny dzieciak, Jezu, jak słodko. Dobra, moi drodzy, a więc to był pozytywny odcinek. E, w sensie, najprawdopodobniej jest to jeden z ostatnich odcinków z tej serii, ponieważ nie da się ich trollować. Już nie wiem, musiałbym iść chyba na angielskiego, angielskich streamerów trollować czy coś, bo nie ma szans. Nie ma szans. To jest czwarta próba nagrania tego materiału i za każdym razem jest to samo. W sensie, no już ludzie wiedzą, no już wszyscy oglądali te filmy, więc e, no niestety, no niestety, moi drodzy. To jest jeden z możliwe ostatnich odcinków tej serii. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o kodzie nexe w sklepie i dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, I co mogę powiedzieć? Do następnego, trzymajcie się, pa pa!